Witam serdecznie wszystkich miłośników aquaerobiku. Dzisiaj dziesiąty, dlatego tradycyjnie opowiadam Wam o wynikach wyzwania aqua aerobik z Figurą. Na czym polega wyzwanie? Na regularnym uczęszczaniu na zajęcia aquaerobiku. Trwa, uwaga, od pierwszego października do połowy czerwca, czyli prawie dziewięć miesięcy. Na wyzwanie można było zapisać się tylko do czwartego października. A ile osób zapisało się na wyzwanie? Uwaga, uwaga! Na trzecią edycję wyzwania aqua aerobik z Figurą zapisało się aż dwieście osiemnaście osób. Witam. Wielkie gratulacje dla wszystkich odważnych, dla tych, co zdecydowali się podjąć to wyzwanie. Ja również zapisałam się razem z Wami na wyzwanie, dlatego będę Was wspierać. Powiem Wam tylko o dwóch bardzo ważnych uwagach, co zrobić, aby wytrwać. Nasze statystyki pokazują, że najtrudniej jest przetrwać pierwszy miesiąc, czyli październik. Dlatego jeżeli przetrwacie pierwszy miesiąc, potem będzie już tylko łatwiej. Pamiętajcie również, że możecie opuścić dwa zajęcia w każdym miesiącu, a w miesiącu czerwcu jedno zajęcie. Mocno trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że razem wytrwamy do samego końca. Nowe grupy na zajęciach aquaerobik z Figurą to grupy weekendowe, które cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Od października rusza grupa weekendowa w Piasecznie, niedziela, godzina ósma trzydzieści. A także grupa na Lindego w sobotę o godzinie szesnastej i prawdopodobnie grupa w Aninie na godzinę dziewiątą w niedzielę. Serdecznie zapraszam. Nasi instruktorzy stale się szkolą. W tej chwili jesteśmy na basenie przy ulicy Geodetów, gdzie trwa szkolenie aquaerobik instruktor prowadzone przez Agatę Korczykowską. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o wielkiej przyjaźni, jaka zawiązała się na naszym basenie podczas zajęć aquaerobiku w Aninie. Bardzo często osoby, które uczęszczają na zajęcia aquaerobiku, później się zaprzyjaźniają i tak też było w przypadku pięciu pań. Panie Ula, Jola, Ewa, Kasia i Beata przyszły dawno temu na zajęcia aquaerobiku w Aninie zupełnie same. Tam poznały swoje przyjaciółki. Tak mocno zaprzyjaźniły się, że zaczęły utrzymywać kontakt również poza zajęciami. Razem wyjeżdżają na różne wyjazdy. Mają też swoją własną grupę na Messengerze, na której motywują się, aby regularnie uczęszczać na zajęcia.